Pozdrawiam Casteela, widzowie. Sigma, to Sigielka jak coś, nie, widzowie.
To jest gruby OVM, to jest OVM. Ej, spazma!
Jestem ze mną dziećmi na parcie i słuchałem spazmy. Jeszcze raz, słuchałem spazmy. Jestem z modelkami na parcie function. Jeszcze raz, słuchałem spazmy. Nie biorę wcale, bo je lubię, tylko ryjem, nie. Przychodzi siano do mnie nowy, a nie Provident. Znam setkę dziwki, ona mówi do mnie dobry dzień. A nie mam dobry dzień, miałem chujowy dzień. Ten top mi nie zależy, pójdę MIA. Gadałem z Jewkiem na fonie do z RKD. Strzelam do MO, get bitches, fight them bo bo. Chuj w dupę gejem, wiesz, że chcą być mną. Baby Lola mówi do mnie baby boy. I jestem Tarantino sposób, jaki kręcę ją. Tony, powiedz cześć do mego Brody. OD, osiągam kurwa OD. Baby mami, skurwysynom się nie dam o mami. Jestem Hitlerem dla białych, bo ich dojeżdżam do granic. Jestem maniakiem dla papy, ruchami śpiewa Kalani. I jestem emo dzieciakiem, mała nie możesz mnie zranić, nie.
Ej, to jest gruby OVM. To jest spazma. To spłukane wiosny rączek, tak jak my. Spazma. Jesteś OVM albo wypierdalasz.
Jestem ze mną dziećmi na parcie i słuchałem spazmy. Jeszcze raz, słuchałem spazmy. Jestem z modelkami na parcie function. Jeszcze raz, słuchałem spazmy. Nie biorę wcale, bo je lubię, tylko ryjem, nie. Przychodzi siano do mnie nowy, a nie Provident. Znam setkę dziwki, ona mówi do mnie dobry dzień. A nie mam dobry dzień, miałem chujowy dzień.
Ej, spazma! To jest OVM, skurwysynu.